Mert postanowił przeprowadzić terapię w domu Ömera. W 174 odcinku Więźnia Miłości udział w niej wezmą także Zehra z mężem. Sprawdź, co wydarzy się w 174 odcinku serialu Więzień Miłości. Zehra, Hazal Subasi, wróciła do domu po wielkiej kłótni z Ömerem, Erkan Meriç, ale wciąż nie daje się przeprosić mężowi. Jemu jest głupio, że uwierzył w jej schadzki z Yenerem, Musa Tekici. Później odkrył, że to wszystko wymyśliła Mehtap, Gözde Gürkan. W 174 odcinku serialu Więzień Miłości Mert, August Senol, organizuje dla Ömera i Zehry sesję terapii. Małżonkowie są zmuszeni wyznać, co o sobie sądzą. Mert zachęca, aby powiedzieli sobie, że się kochają. Kiedy oboje to mówią, stwierdza, że nie brzmi to przekonująco. Prosi, aby złapali się za ręce i ponownie wyznali swoje uczucia. Zehra peszy się, a Mert zapowiada, że konieczne są kolejne sesje. Zehra próbuje wybić mu to z głowy, ale Ömer przyznaje mu rację. Cevriye, Gilarcan, odwiedza warsztat Salima, Alisoban. Ojciec Zehry sugeruje, że ciotka nie powinna naciskać na Leilę, Berna i Skaleler, w kwestii ślubu. Ömer próbuje dowiedzieć się czegoś więcej na temat Zehry. Prosi, aby zapisała na kartce rzeczy, które lubi i za którymi nie przepada. Później dochodzi do małego wypadku. Ömer wychodzi z łazienki, kiedy do drzwi zbliża się Zehra. Dziewczyna przez przypadek zostaje uderzona prosto w głowę. Hilmi spotyka się z Ömerem i chce, aby przerwał współpracę z Mertem. Więzień Miłości odcinek 174. W poniedziałek, 4.11.2019 o godzinie 17:10 w TVP2. Sprawdź program TV.